Dorastasz słysząc, że bycie wyrozumiałym, uprzejmym i zawsze dostępnym to najpewniejsza droga do bycia kochanym. Więc stajesz się facetem, który pomaga wszystkim, unika konfliktów i zgadza się nawet wtedy, gdy ma inne zdanie. Tylko że ironicznie, im bardziej starasz się zadowolić, tym mniej atrakcyjności i szacunku czujesz z drugiej strony. To tutaj rodzi się słynny syndrom miłego faceta, nawet gdy intencje są dobre. A co najgorsze, prawie nikt nie zauważa, że wszedł w tę grę. Nie robisz tego, bo jesteś słaby, ale dlatego, że chcesz, żeby się udało. Problem w tym, że dobre intencje, bez granic, stają się ukrytą potrzebą emocjonalną. Wtedy wkracza strach przed odrzuceniem, który popycha cię do automatycznych zachowań. Zawsze szybkie odpisywanie, ciągłe ustępowanie, przepraszanie nawet wtedy, gdy nie zawiniłeś. Nie zauważając tego, zaczynasz negocjować swoją wartość w zamian za okruchy kobiecej aprobaty. I to ma swoją cichą cenę. Być może przeżyłeś to w praktyce. Inwestujesz czas, uwagę, słuchanie, obecność i nagle ona stygnie, znika, staje się odległa. A ty pytasz samego siebie, co zrobiłem źle? Odpowiedź prawie nigdy nie tkwi w tym, co zrobiłeś, ale w tym, czego nie zrobiłeś dla samego siebie. To tutaj pojawia się bolesne pytanie. Dlaczego kobiety tracą zainteresowanie właśnie wtedy, gdy ty starasz się najbardziej? Paradoks jest prosty, ale niewygodny. Szacunek nie rodzi się z nadmiaru ustępstw. Kiedy zbytnio się dopasowujesz, znikasz. A nikt nie szanuje kogoś, kto porzuca samego siebie, by zatrzymać kogoś przy sobie. Nie chodzi o bycie opryskliwym czy zimnym, ale o autentyczną męskość, o stanowczą obecność i własną tożsamość. Facet, który to rozumie, zaczyna wychodzić z łatki simpa, nie stając się przy tym sztuczną postacią. Wielu mężczyzn odrzuca ten temat, bo mylą stanowczość z arogancją. Myślą, że mówienie nie odstraszy wszystkich, podczas gdy w rzeczywistości aktywuje to siłę słowa nie. Mężczyzna o wysokiej wartości to nie ten, który robi wszystko, ale ten, który wybiera to, co robi. Nie żyje, prosząc o pozwolenie na istnienie. I to wpływa bezpośrednio na męską samoocenę i sposób, w jaki jest postrzegany. Kiedy zaczynasz dostrzegać ten wzorzec, coś zmienia się w środku. Zauważasz, że zadowalanie nie jest synonimem więzi, a szacunek stoi przed trwałą miłością. To zrozumienie otwiera drogę do głębszej przemiany, związanej z psychologią relacji i sposobem, w jaki pozycjonujesz się w świecie. I właśnie tutaj pojawia się subtelna, ale decydująca różnica między byciem uprzejmym a byciem zbyt potrzebującym.
Musisz zrozumieć jedną rzecz od razu. Uprzejmość to wolność. Potrzeba to emocjonalne więzienie. Kiedy jesteś uprzejmy, bo chcesz, dokonujesz wyboru. Kiedy jesteś uprzejmy, bo boisz się straty, sprzedajesz się tanio. To tutaj podstępnie wkrada się syndrom miłego faceta, przebrany za dobre wychowanie i maniery. I nie zauważając tego, wymieniasz atrakcyjność i szacunek na chwilową akceptację. Wydaje się to uczciwą wymianą, dopóki nie pojawi się koszt. Obserwuj swoje własne zachowanie bez oceniania. Czy zgadzasz się nawet wtedy, gdy coś ci przeszkadza? Zmieniasz plany, wartości, a nawet opinie tylko po to, by nie wywołać dyskomfortu. To nie jest empatia, to strach przed odrzuceniem trzymający kierownicę. A kiedy ktoś zauważa, że nie potrafisz obronić swojego stanowiska, jego mózg automatycznie obniża wartość twojej obecności. Tak działa psychologia relacji, czy tego chcesz, czy nie. Prawdziwa uprzejmość ma jasne granice. Pomagasz, ale nie unicestwiasz siebie. Z kolei potrzeba domaga się zwrotu, nawet jeśli po cichu. To ta przysługa oczekująca czułości, ta uwaga oczekująca walidacji, ta dyspozycyjność oczekująca wyłączności. Wtedy wchodzi nieświadome poszukiwanie kobiecej aprobaty, które zmienia dobrze nastawionego mężczyznę w simpa bez jego wiedzy. I to powoli drenuje twoją męską samoocenę. Prosty przykład. Jesteś zmęczony, ale zgadzasz się wyjść, bo a nuż ona się oddali. To a nuż zdradza wszystko. Mężczyzna, który uczy się, jak przestać być miłym facetem, uczy się mówić: dzisiaj nie dam rady, umówimy się innego dnia. Bez dramatu, bez poczucia winy. To aktywuje siłę słowa nie i komunikuje coś silnego. Masz życie, kryteria i szacunek do siebie. I to zmienia grę. Kiedy działasz z wyboru, twoja energia się zmienia. Nie musisz niczego udowadniać ani walczyć o uwagę. Pojawia się mentalność obfitości, gdzie obecność staje się bonusem, a nie emocjonalną kulą u nogi. To filar rozwoju osobistego dla mężczyzn i tak zwany red pill, gdy jest dobrze zrozumiany. Nie chodzi o rzucanie uroku, chodzi o to, by nie błagać o miejsce. Ciekawe jest to, że im mniej próbujesz kogoś zatrzymać strachem, tym bardziej solidny się stajesz. Druga osoba czuje, że nie jesteś tam z braku, ale z decyzji. To zaczyna oddzielać mężczyzn, którzy proszą o miejsce, od tych, którzy zajmują je naturalnie. A kiedy ta różnica staje się jasna, na scenę wkracza coś jeszcze głębszego. Szacunek, który rodzi się z autonomii, a nie z uległości.
Możesz tego nie zauważać, ale szacunek to nie coś, o co prosisz, to coś, co demonstrujesz. Kiedy masz własne stanowisko, twoje słowa nabierają wagi. Kiedy żyjesz ciągle ustępując, by uniknąć tarć, twoje milczenie zaczyna mówić za ciebie. Psychologia relacji jest w tym punkcie bezpośrednia. Autonomia generuje atrakcyjność i szacunek. Uległość generuje przewidywalność, a nadmierna przewidywalność zabija zainteresowanie. Wiele osób myli dojrzałość z przełykaniem wszystkiego w milczeniu. Tylko że ciągła rezygnacja z własnych chęci to nierównowaga, to głód emocjonalny przebrany za spokój. Przestajesz wybierać, by być wybranym. Wtedy do akcji wkracza syndrom miłego faceta, razem ze starym strachem przed odrzuceniem, sprawiając, że myślisz, iż jakakolwiek niezgoda skończy się porzuceniem. Nie skończy się, ale twój brak stanowiska może się skończyć źle. Pomyśl o prostym przykładzie z codzienności. Wolisz spokojny wieczór, ale zawsze akceptujesz to, czego chce druga osoba, żeby nie psuć atmosfery. Na początku wydaje się to ładnym gestem, potem staje się niewidzialnym wzorcem. Mężczyzna, który szuka sposobu na to, jak być szanowanym, uczy się mówić „dzisiaj wolę to”. Bez nadmiernego tłumaczenia się, bez przepraszania za istnienie. To jest autentyczna męskość w praktyce, bez teatru. Uległość nie tworzy więzi, tworzy cichą hierarchię. Kiedy tylko jedna strona ustępuje, druga przejmuje kontrolę, nawet tego nie zauważając. I wtedy pojawia się to dziwne uczucie bycia lekceważonym, przerywanym, testowanym przez cały czas. To nie pech, to brak umiejętności, jak stawiać granice. Szacunek rodzi się, gdy istnieje emocjonalna konsekwencja za brak dbałości, nawet jeśli nikt tego nie werbalizuje. Tutaj wchodzi kluczowy punkt rozwoju osobistego dla mężczyzn. Wytrzymanie chwilowego dyskomfortu, by uniknąć ciągłego bólu. Powiedzenie tego, co myślisz, może wywołać zgrzyt dzisiaj, ale zapobiega tygodniom urazy. To wzmacnia twoją męską samoocenę i wyciąga cię z pułapki ciągłego szukania kobiecej aprobaty. Mężczyzna o wysokiej wartości nie negocjuje swojej istoty. Kiedy zaczynasz zajmować stanowisko, dzieje się coś ciekawego. Niektórzy się oddalają, inni zbliżają się z większym szacunkiem. To naturalny filtr mentalności obfitości w działaniu. I w tym procesie staje się coraz bardziej jasne, że ciągłe ustępowanie nie tworzy harmonii, tylko zaciera granice, a tam, gdzie nie ma granic, wszystko przejdzie. Nie musisz ogłaszać swoich granic na głos, żeby istniały.
Pojawiają się w drobnych postawach dnia codziennego, w tym, co akceptujesz, a co ucinasz. Kiedy akceptujesz wszystko, nawet będąc niezadowolonym, uczysz drugą osobę, jak może cię traktować. Psychologia relacji jest tak prosta, bez dramatu. A tam, gdzie nie ma konsekwencji, nie rodzi się atrakcyjność i szacunek. Problem w tym, że wielu mężczyzn uważa, że granice oddalają, podczas gdy w rzeczywistości one porządkują. Syndrom miłego faceta każe ci wierzyć, że bycie zbyt elastycznym to oznaka dojrzałości. Tylko że elastyczność bez struktury staje się pobłażliwością. Wtedy wchodzi głód emocjonalny, który sprawia, że tolerujesz rzeczy raniące twoją męską samoocenę, wszystko po to, by nie stracić akceptacji lub kobiecej aprobaty. Weźmy bardzo realny przykład. Ktoś odwołuje spotkanie z tobą w ostatniej chwili wielokrotnie, a ty udajesz, że wszystko w porządku. W swojej głowie jesteś wyrozumiały. W praktyce mówisz, mój czas nie jest aż tak wiele wart. Mężczyzna, który uczy się, jak stawiać granice, reaguje inaczej. Dostosowuje swoją dostępność, zmienia tempo, nie nagradza lekceważenia. To jest siła słowa nie w działaniu, bez potrzeby podnoszenia głosu. Granica to nie kara, to jasność. Kiedy nie ustalasz granic, druga osoba testuje, napiera, zajmuje więcej przestrzeni. Nie ze złośliwości, ale z adaptacji. To tam wielu kończy w roli simpa, próbując odzyskać szacunek większym wysiłkiem, większym zadowalaniem, większą obecnością. A im bardziej biegniesz za kimś, tym dalej jesteś od bycia mężczyzną o wysokiej wartości. W rozwoju osobistym dla mężczyzn istnieje podstawowa zasada. To, na co pozwalasz, to wzmacniasz. Mówienie nie zachowaniom pozbawionym szacunku to mówienie tak swojej tożsamości. To wzmacnia twoją autentyczną męskość i tworzy solidną podstawę mentalności obfitości, gdzie nie akceptujesz okruchów ze strachu przed pustką. Kto szanuje siebie, nie negocjuje godności. Kiedy granice zaczynają się pojawiać, klimat się zmienia. Niektóre postawy przestają mieć miejsce, inne stają się bardziej ostrożne. I w tym punkcie wiele osób zauważa, że problemem nigdy nie był brak wysiłku, ale nadmiar ustępstw. Od tego momentu pojawia się jeszcze delikatniejsza kwestia. Co się dzieje, gdy zadowalanie staje się główną walutą wymienną? Możesz uważać, że okazywanie zainteresowania przez cały czas to oznaka dojrzałości emocjonalnej. Ale kiedy wszystko staje się komplementem, zgodą i całkowitą dyspozycyjnością, coś traci równowagę.
Ciągłe poszukiwanie aprobaty aktywuje syndrom miłego faceta i zmienia obecność w przewidywalność. A w psychologii relacji nadmierna przewidywalność redukuje atrakcyjność i szacunek. To, co jest zbyt gwarantowane, rzadko jest cenione. Ludzki mózg reaguje na kontrast. Kiedy jesteś zawsze tam, zawsze dostępny, zawsze mówisz tak, eliminujesz wszelkie zdrowe napięcie. Wtedy wchodzi zależność od kobiecej aprobaty, nawet jeśli nieświadoma. Zaczynasz mierzyć swoją wartość reakcją drugiej osoby, a to osłabia twoją męską samoocenę. Mężczyzna o wysokiej wartości nie potrzebuje ciągłego aplauzu, by czuć się kompletnym. Pomyśl o prostym przykładzie. Wysyłasz wiadomości przez cały dzień, komentujesz wszystko, odpowiadasz w sekundy. Nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że boisz się ochłodzenia. To nie jest więź. To strach przed odrzuceniem przebrany za troskę. Kto rozumie, jak przestać być miłym facetem, uczy się dozować obecność. Nie znika, żeby manipulować, ale też nie oferuje się jako rozrywka 24 godziny na dobę. Nadmierna aprobata komunikuje zależność emocjonalną, a zależność, jakkolwiek uprzejma by się wydawała, generuje ciężar. Druga osoba czuje, że potrzebujesz jej, by czuć się dobrze, a to przesuwa dynamikę. Zamiast partnerstwa robi się ciągła walidacja. Tak wielu kończy z łatką simpa, próbując odzyskać zainteresowanie większym wysiłkiem, podczas gdy problemem jest właśnie ten nadmiar. Tutaj wchodzi kluczowe pojęcie red pill, gdy stosowane z dojrzałością, atrakcyjność nie rośnie w niedostatku, rośnie w równowadze. Posiadanie własnego życia, projektów, przyjaciół i celu tworzy mentalność obfitości. Zaczynasz wybierać bycie tam, a nie zależeć od tego. To całkowicie zmienia sposób, w jaki jesteś postrzegany i szanowany. Kiedy redukujesz poszukiwanie aprobaty, dzieje się coś ciekawego. Cisza przestaje być zagrożeniem, a obecność staje się wyborem. Więź reorganizuje się, a zainteresowanie zaczyna pojawiać się w sposób bardziej naturalny. I w tym punkcie staje się jasne, że wartość nie tkwi w tym, jak bardzo się oddajesz, ale w tym, jak bardzo potrafisz stać na własnych nogach. Jeśli ten rodzaj refleksji pomaga ci dostrzec sytuacje, które wcześniej umykały, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów, bo tutaj ideą jest zawsze dostarczenie ci jasności, która pozwoli uniknąć powtarzania błędów w przyszłości. Możesz robić wszystko dobrze, a mimo to nie być docenianym, ponieważ postrzegana wartość nie rodzi się z czystego wysiłku, rodzi się z szacunku, jaki okazujesz samemu sobie. Kiedy robisz zbyt wiele bez kryteriów, uczysz drugą osobę oczekiwać wszystkiego za darmo. Psychologia relacji pokazuje, że atrakcyjność i szacunek wynikają z równowagi, a nie z bezgranicznego oddania.
I to często myli tych, którzy wpadli w syndrom miłego faceta. Ludzki mózg kojarzy wartość z tym, co wymaga wyboru, a nie obowiązku. Kiedy twoja obecność jest automatyczna, przewidywalna, gwarantowana, traci wpływ emocjonalny. To tutaj wielu wchodzi w cykl kobiecej aprobaty, próbując nadrobić większą uwagą, większą liczbą przysług, większą dostępnością. Tylko że to jedynie pogłębia poczucie bycia niewidzialnym i koroduje męską samoocenę. O wartość się nie błaga, wartość się utrzymuje. Praktyczny przykład pomaga to rozjaśnić. Rozwiązujesz problemy, wysłuchujesz żali, jesteś zawsze gotowy, ale nigdy nie jesteś priorytetem. Błąd nie leży w pomaganiu, leży w tym, że nigdy nie stawiasz siebie na pierwszym miejscu. Mężczyzna, który rozumie, jak być szanowanym, wybiera, kiedy inwestować. Nie oddaje się ze strachu przed stratą. Oddaje się, gdy ma to sens. To aktywuje siłę słowa, nie bez potrzeby zatwardzania serca. Tutaj wchodzi mentalność obfitości, filar rozwoju osobistego dla mężczyzn. Kiedy wiesz, że nie jesteś zależny od jednego źródła uczuć, przestajesz zachowywać się tak, jakby każda interakcja była decydująca. Strach przed odrzuceniem traci siłę, a obecność staje się lżejsza. Co ciekawe, to w tym stanie zainteresowanie zazwyczaj rośnie, a nie maleje. Red Pill, gdy dobrze zinterpretowana, mówi dokładnie o tym. Wartość jest postrzegana w spójności między słowami a czynami. Mężczyzna o wysokiej wartości nie obiecuje tego, czego nie może dotrzymać i nie akceptuje mniej, niż uważa za godne. Nie czaruje, nie manipuluje, nie gra w gierki, po prostu żyje zgodnie ze swoimi kryteriami i pozwala, by inni poczuli tego wpływ. Kiedy zmieniasz tę wewnętrzną oś, dynamika zewnętrzna odpowiada. Ludzie zaczynają lepiej ważyć to, jak cię traktują, ponieważ zauważają, że twoja obecność nie jest zagwarantowana za wszelką cenę. I wtedy staje się oczywiste, że to nie to, ile robisz, definiuje wszystko, ale to, ile akceptujesz. Włącznie z momentami, gdy harmonia zaczyna być mylona z wymuszonym milczeniem. Wcześnie uczysz się, że kłótnie są złe, że niezgoda oddala, że konfrontacja niszczy relacje. Więc zaczynasz przełykać niedogodności w imię spokoju. Tylko że ten wymuszony spokój ma wysoką cenę. W psychologii relacji unikanie każdego konfliktu zazwyczaj ujawnia strach przed odrzuceniem, a nie dojrzałość. A tam, gdzie tylko jedna strona milczy, atrakcyjność i szacunek zaczynają spływać do ścieku. Problem w tym, że ciągłe milczenie staje się nawykiem. Puszczasz płazem uszczypliwe komentarze, jednostronne decyzje, małe braki uwagi. Syndrom miłego faceta nazywa to wyrozumiałością, ciało nazywa to napięciem.
Powoli męska samoocena odczuwa cios, bo zauważasz, że adaptujesz się zbyt mocno. Prawdziwy spokój nie wymaga, byś zniknął. Typowy przykład. Coś ci przeszkadza, ale myślisz, nie warto o tym mówić. Tylko że dzieje się to co tydzień. Mężczyzna, który uczy się, jak stawiać granice, robi inaczej. Dobiera odpowiedni ton i mówi wcześnie. To dla mnie nie działa, po prostu. To nie atak, to jasność. Ten gest aktywuje siłę słowa nie i zapobiega temu, by uraza zamieniła się w dystans. Zdrowy konflikt porządkuje relacje. Niezgadzanie się z szacunkiem pokazuje autonomię i autentyczną męskość. Natomiast unikanie wszystkiego tworzy cichą hierarchię, gdzie jeden rządzi, a drugi się dostosowuje. Wtedy wchodzi poszukiwanie kobiecej aprobaty, próba skompensowania dyskomfortu większym zadowalaniem. Tak wielu ześlizguje się w rolę simpa, myśląc, że chronią więź. Mentalność obfitości zmienia tę grę. Kiedy nie zachowujesz się tak, jakby każda niezgoda była końcem świata, pozycjonujesz się lepiej. Mężczyzna o wysokiej wartości wie, że solidne relacje znoszą tarcia. Red Pill, gdy dobrze odczytana, wskazuje na to, nadmierny komfort bez prawdy tworzy kruche więzi. Prawda z szacunkiem tworzy fundament. Kiedy zaczynasz mówić to, co myślisz, coś się dostosowuje. Albo relacja dojrzewa, albo ujawnia swoje pęknięcia. W obu przypadkach zyskujesz jasność, a ta jasność jest kluczowa, gdy zadowalanie przestaje być gestem, a zaczyna stawać się wzorcem, który działa przeciwko tobie. Zaczynasz ustępować w małych rzeczach, prawie niezauważalnych. W porządku tutaj, raz nieważne tam. Kiedy to zauważasz, twoje potrzeby są zawsze na końcu. Syndrom miłego faceta sprawia, że wygląda to szlachetnie, ale koszt jest wysoki. Oddalasz się od tego, kim jesteś. A w psychologii relacji nikt nie utrzymuje atrakcyjności i szacunku do kogoś, kto porzuca samego siebie. Autosabotaż nie przychodzi z tabliczką ostrzegawczą. Pojawia się, gdy akceptujesz mniej niż zasługujesz, by nie zostać samemu. Głód emocjonalny przejmuje kontrolę, a strach przed odrzuceniem staje się usprawiedliwieniem wszystkiego. Dostosowujesz się tak bardzo, że tracisz oś, a twoja męska samoocena zaczyna zależeć od reakcji drugiej osoby. Poszukiwanie kobiecej aprobaty staje się rutyną, a nie wyjątkiem. Bardzo częsty przykład. Odwołujesz ważne plany, odkładasz projekty na bok, zmieniasz nawyki, które ci służyły. Wszystko po to, by utrzymać kogoś w komforcie. Mężczyzna, który rozumie, jak przestać być miłym facetem, dostrzega ten sygnał wcześnie i koryguje kurs. Wraca do treningów, do nauki, do dbania o własne życie. To jest rozwój osobisty dla mężczyzn zastosowany w świecie rzeczywistym. Zbyt duże zadowalanie tworzy też niebezpieczną dynamikę.
Zaczynasz iść na ustępstwa, oczekując uznania, które nigdy nie nadchodzi. Kiedy nie nadchodzi, uderza frustracja. Wtedy próbujesz jeszcze trochę i jeszcze trochę, aż staniesz się emocjonalnie wyczerpanym simpem. Mężczyzna o wysokiej wartości rozumie, że obecność nie jest walutą wymienną, jest świadomym wyborem. Tutaj wchodzi mentalność obfitości w praktycznej formie. Kiedy twoje życie jest pełne, cel, rutyna, dążenia, nie musisz się umniejszać, by zmieścić się w czyimś życiu. Siła słowa nie przestaje być obroną, a staje się zestrojeniem. To wzmacnia twoją autentyczną męskość i całkowicie zmienia to, jak jesteś postrzegany. Kiedy przestajesz zdradzać siebie, by zadowolić innych, coś wewnętrznego się reorganizuje. Czujesz się bardziej kompletny, bardziej stabilny, bardziej klarowny. Relacje zaczynają to odzwierciedlać, na lepsze lub ku prawdzie. I w tym punkcie staje się oczywiste, jakie zachowanie podtrzymuje prawdziwy szacunek. Bez gier, bez masek, tylko spójność. Nie musisz zmieniać tego, kim jesteś. Musisz zgrać to, co mówisz, z tym, co robisz. Szacunek rodzi się z tej prostej i rzadkiej spójności. Kiedy mówisz to, co myślisz, utrzymujesz swoje granice i nie cofasz się ze strachu, coś zmienia się w dynamice. Psychologia relacji reaguje na to szybko. Atrakcyjność i szacunek pojawiają się, gdy istnieje stabilność emocjonalna, a nie występ. Wielu mężczyzn myśli, że takie działanie to bycie zimnym lub odległym. Nie jest. To zaprzestanie życia w funkcji kobiecej aprobaty. Syndrom miłego faceta każe ci wierzyć, że utrata kogoś to porażka, podczas gdy czasami to wybawienie. Mężczyzna o wysokiej wartości godzi się na utratę kogoś, kto nie szanuje jego kryteriów, bo nie negocjuje swojej męskiej samooceny, by utrzymać towarzystwo. Przejdźmy do praktycznego przykładu. Coś ci przeszkadza, mówisz o tym jasno. Osoba to ignoruje. Zamiast nalegać, dostosowujesz swoje zachowanie. Mniejszy dostęp, mniejszy priorytet. To nie gierka, to konsekwencja. Jak stawiać granice działa dokładnie tak. Nie grozisz, działasz. To jest siła słowa niezastosowana z dojrzałością. Kiedy podtrzymujesz swoje decyzje, strach przed odrzuceniem traci siłę. Rozumiesz, że nie jesteś zależny od aprobaty, by istnieć. Mentalność obfitości rośnie, gdy zauważasz, że bycie samemu przez jakiś czas jest lepsze niż unicestwienie siebie. Red Pill, gdy dobrze zrozumiana, wskazuje to jako podstawę autentycznej męskości, a nie jako atak czy chłód.
Spójność tworzy też zdrową przewidywalność. Ludzie wiedzą, czego się po tobie spodziewać, a to generuje bezpieczeństwo. Nie to bezpieczeństwo kontroli, ale stałości. Nie musisz zadowalać, by być akceptowanym. To oddala cię od roli simpa i przybliża do bardziej zrównoważonych relacji, gdzie o szacunek nie trzeba prosić. Kiedy to zachowanie staje się naturalne, czujesz różnicę w środku. Mniej lęku, mniej wysiłku, więcej jasności. Relacje zaczynają to odzwierciedlać, filtrując tych, którzy wnoszą wartość i tych, którzy ciążą. I wtedy niemożliwe staje się zignorowanie faktu, że wszystko zaczyna się, gdy przestajesz zadowalać ze strachu, a zaczynasz zajmować stanowisko z wyboru. Nie musisz stawać się kimś twardym, odległym czy sztucznym, by być szanowanym. Musisz przestać rozbijać się na kawałki, by zmieścić się w cudzych oczekiwaniach. Kiedy szanujesz siebie, to prześwituje bez wysiłku. Kiedy się unicestwiasz, druga osoba to czuje. I dostosowuje się do tego, często nawet tego nie zauważając. Psychologia relacji nie wybacza wewnętrznej niespójności, a atrakcyjność i szacunek rodzą się z tej integralności. Bycie kompletnym oznacza zgranie emocji, słowa i postawy. To wyjście z syndromu miłego faceta bez popadania w skrajność. Przestajesz działać ze strachu przed odrzuceniem i zaczynasz działać z wyboru. To wzmacnia twoją męską samoocenę i wyciąga cię z zależność od kobiecej aprobaty. Mężczyzna o wysokiej wartości nie formuje się, by być akceptowanym, on trzyma pion, by być szanowanym. W praktyce pojawia się to w prostych decyzjach. Mówisz, gdy coś ci przeszkadza, korygujesz, gdy coś nie działa, odchodzisz, gdy brak wzajemności. Jak stawiać granice, to nie przemowa, to zachowanie. Siła słowa nie przestaje być obroną, a staje się filtrem. Kto rozumie, jak być szanowanym, uczy się, że utrata niektórych ludzi jest częścią procesu. To pozycjonowanie nie tworzy samotności, tworzy przestrzeń. Przestrzeń na bardziej dojrzałe relacje, mniej oparte na braku. Mentalność obfitości rośnie, gdy przestajesz traktować uwagę jak rzadką nagrodę. Red Pill, gdy dobrze przetrawiona, wskazuje dokładnie to. Wartość rodzi się ze spójności, a nie z ciągłej próby zadowalania. To autentyczna męskość, nie inscenizacja. Zauważasz wtedy, że nadmierne zadowalanie nigdy nie dotyczyło miłości, ale strachu. Głód emocjonalny przebrany za troskę ma wysoką cenę. Kiedy przestajesz porzucać siebie, szacunek zaczyna się wewnątrz i odbija na zewnątrz. Rola simpa traci sens, gdy rozumiesz, że obecność nie jest walutą, jest świadomym wyborem. A kiedy ten wybór staje się nawykiem, coś zmienia się definitywnie. Mniej lęku, mniej wysiłku, więcej jasności w relacjach. Przestajesz pytać, co zrobić, by utrzymać, i zaczynasz czuć, czy to ma dla mnie sens. Od tego momentu wszystko, czego się nauczyłeś, przestaje być teorią i zaczyna naturalnie kształtować sposób, w jaki żyjesz i wchodzisz w relacje.